Kalimera, czyli po grecku dzień dobry. Witam Was, moi drodzy, serdecznie i dzisiaj przed nami smakołyki z tygodnia greckiego, który właśnie rozpoczął się w moim ulubionym dyskoncie. Wszystko w kolorach białym, niebieskim. W Grecji nigdy nie byłem, ale dzięki temu, że jest tydzień grecki w Lidlu, przynajmniej poczuję niektóre ze smaków, które na co dzień królują w tamtejszej kuchni. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ośmiu uczestników. Oczywiście produktów było więcej. Dla tych, którzy chcą znaleźć te produkty, informuję, że wszystkie te produkty znajdują się centralnie po środku każdego ze sklepów. Kończą się różnego typu artykuły przemysłowe, ubrania. Tam zawsze są specjalne szafy, w których są dedykowane produkty do danych tygodni. Kiedyś był hiszpański, kiedyś był francuski, był amerykański. Teraz przyszła kolej na Grecję. I to są produkty, które nie muszą być obrabiane, jeśli chodzi o obróbkę termiczną. Oczywiście były tam jeszcze oliwki, różnego typu oliwy, oleje, różnego typu słodkie pasty do smarowania kanapek. Kogo mamy przed sobą, moi drodzy? Crispy Coated Peanuts Tzatziki Flavor, czyli orzeszki, panierce, powiedziałbym, o smaku cacyków. No w ogóle cacyki są charakterystyczne dla kuchni greckiej. Bardzo ładnie, kolorystycznie, wszystko zgodnie z grecką tradycją. Tzatziki Flavor Crisps, czyli chipsy. Zobaczcie, marka Eridanos. To nawet po grecku troszkę brzmi. I są to chipsy ziemniaczane gładkie o smaku cacyki, czyli sosu jogurtowego i są smażone. Coś, czego się boję, bo od małego nigdy chałwa nie była moim ulubionym słodyczem czy przekąską, jak go zwał, tak go zwał, czyli chałwa z pistacjami po polsku. Jak byłem małym dzieckiem i jacyś wujostwo przywoziło z zagranicznych wojaży chałwę, inni smokali, zajadali i po prostu byli zachwyceni, to ja mniej byłem zachwycony i wolałem czekoladę, batony. Almond Bar, ta sama marka, Eridanos, jest to baton almondsy, czyli po prostu migdały. 68 jest ich. No i całość jest oblepiona jakiejś zalewie miodowo-cukrowej. Tego jestem ciekaw. Bread sticks. Są to kawałki chlebowe. Po polsku bym powiedział, że to są paluszki. Myślę, że około 3-4 km w stronę Otwocka w Józefowie była wielka fabryka paluszków marki Makiko. Byłem w szkole podstawowej, to te paluszki no, były nieodzownym elementem tak zwanego szkolnego sklepiku, gdzie można było zjeść kanapkę, zjeść pączka, zjeść jakąś drożdżówkę, a oprócz tego właśnie kupić sobie paczkę ulubionych paluszków. Ja z perspektywy czasu najbardziej lubiłem te z makiem, ale były też właśnie i z sezamem i były też klasyczne po prostu paluszki solone.
Baklawa, moi drodzy. Baklawa, 10 kawałków baklawy, czyli charakterystyczny deser dla kuchni, można powiedzieć, całej śródziemnomorskiej, ale i tureckiej. I myślę, że jakbyście pojechali do Zatoki Perskiej, tam gdzieś ta baklawa również jest mocno obecna. Jest to ciasto tłuszczowe, układane warstwowo, wypełnione mielonymi orzechami włoskimi z dodatkiem cynamonu i z dodatkiem 35% syropu cukrowego. Kolejny baton w zalewie miodowej, tym razem 140-gramowy i będzie to na bazie orzeszków ziemnych, 65% ziemnych. No i ostatnie, nie tylko cacikami grecka kuchnia stoi, ale również dla tej kuchni charakterystyczny jest gyros, więc te chipsy będą o smaku gyrosa. Mogłem powiedzieć na końcu, ale powiem od razu. 65 zł za 8 produktów. 15,99 kosztowała baklawa i była najdroższa, a najtaniej baton migdałowy 3,49. Taka rozpiętość cen, o cenach na pewno jeszcze powiem na koniec. Zostawiłem chipsy. Chipsy o smaku gyrosa. Pachną bardzo fajnie i jest ich sporo. Słuchajcie, to nie jest tak jak w niektórych chipsach, że 1/3 pudełka to z chipsy, a reszta to jest powietrze. Nie. Tutaj jest ich całkiem sporo. Raczej mniejsze niż większe i mocno przyprawione. Bardzo wyraźne przyprawy. Papryka ostra, papryka słodka, sporo słoności i mocno wyczuwalny smak gyrosa, ale czy jest jakiś taki bardzo mięsny? Nie. Pomidory w proszku, papryka w proszku, cebula w proszku, ekstrakt z drożdży, dym wędzarniczy. Jest wyczuwalne trochę, że one są takie, powiedziałbym, dymne. Ale czy to są takie chipsy, że siadasz i tak jak lejsy cebulowe zjadasz na raz podczas meczu całą paczkę? Chyba nie. Poprawne, dobre. Przyprawy są naprawdę mega intensywne i trochę zabijają całą resztę smaku. Jeśli chodzi o chipsy, konsystencję fajnie, że są małe, poręczne i nie są przesadnie tłuste. To też jest ważne, bo w niektórych paczkach jak weźmiecie do ręki te chipsy, to aż ocieka ten tłuszcz i zostaje na palcach. Tutaj tak nie jest. No i lecimy od razu z batonem. Peanut Bar. Z czym mi się kojarzą takie batony? Jak byliśmy w Izraelu i chodziliśmy po takim jednym z największych lokalnych bazarów tamtejszych, jak byliśmy w Tel Awiwie, to były tego typu produkty właśnie na bazie syropu glukozowego i miodu na tych lokalnych stoiskach. Pachnie znakomicie. Pachnie orzechowo. Mocno orzechowy. Wyczuwam ten syrop cukrowy, glukozowy. Słodkość jest fajnie obudowana tymi orzechami. I jedno z drugim bardzo fajnie się uzupełnia.
Zdarza mi się jeść różnego typu takie batony, jak jadę na mecze. W przerwie meczu mamy mało czasu. Łyk izotonika i takie parę gryzów takiego batona albo banan. I to nam szybko pomaga, żeby trochę tej energii dostać w przerwie. Bardzo fajne. Mi to smakuje. Ja lubię te orzechy. To jest dobre i to może smakować waszym dzieciakom, bo ma w sobie, oprócz oczywiście tych orzechów, tą nutkę słodkości. Tylko pamiętajcie, żeby sprawdzić alergeny, bo niektóre dzieciaki są uczulone na orzeszki ziemne. Nawet stawiam wyżej niż te chipsy, bo bardziej mi smakowało. Orzeszki tym razem w panierce o smaku cacyków. Z czym mi się jeszcze oczywiście kojarzy Grecja, oczywiście z tym słynnym euro, które niespodziewanie wygrali. I piękna historia z Charisteasem, czyli z napastnikiem reprezentacji Grecji, który kiedyś w dawnych latach podawał piłki, był chłopcem do podawania piłek, a potem sam został reprezentantem kraju i bohaterem tamtego euro. No, charakterystyczny smak cacików jest wyczuwalny ogórek. Delikatne, nie są wcale pikantne, no one nawet nie są przesadnie słone. Bardzo takie delikatne, neutralne. Ciekaw jestem, czy są jakimś innym, bardziej pikantnym smaku, bo sama konsystencja tej panierki jak najbardziej na tak. Blisko przywierająca jak gdyby do tego orzeszka. Tak, żebym drugi raz to kupił i sam całą paczkę zjadł, to chyba nie. Jestem w stanie sobie wyobrazić, że w Grecji są wariaci, którzy do piwa są w stanie sobie takie orzeszki zakupić i jeść. No i zajadamy paluszki, moi drodzy, z sezamem. Oho! Jaka informacja? Rekordy świata. Dużo grubsze niż nasze klasyczne paluszki. Dzięki temu tego sezamu jest więcej. Porównując te paluszki do tych naszych klasycznych, nasze były bardziej przypieczone. Nasze były czasami aż takie mocno pomarańczowo-brązowe. Tutaj jest strasznie blady w środku. Tak jakby po prostu ktoś soli zapomniał dodać. I u nas ta konsystencja też była taka zbita, ale w środku, ten środek, ten farsz tego ciasta chlebowego był taki bardziej wilgotny. Tutaj on jest wybitnie suchy. Idealne do tego, żeby zamoczyć w czymś, w jakimś sosie, w jakimś czymś mokrym. Ale poprawne. Pszenno-żytnie. Najlepiej smakują z serem, z wędliną, z sałatką, sosem lub napojami orzeźwiającymi. Nadają się również jako przekąska.
W tej kolejności. Baklawa, moi drodzy. Spodziewam się ultra słodkiego, mocno kalorycznego specyfiku. Wyglądają trochę jak sajgonki, ale no nie będą smakowały jak sajgonki. Ależ to jest tłuste. Niesamowicie słodkie. Oblane takim gęstym, słodkim syropem. Ale to jest dobre. <laughs> Ten farsz też jest niesamowicie słodki. Jest z dodatkiem orzechów. W środku syrop cukrowy. 66 gramów cukru w 100 gramach produktu. Dla wielbicieli słodkich rzeczy jak znalazł. Do herbaty jak znalazł. Ale przez to, że to jest tak kaloryczne i tak słodkie, ja już bym więcej tego nie zjadł. Myślę, że czasami nachodzi taki moment w życiu każdej kobiety, przynajmniej raz w miesiącu, kiedy ma różnego typu zachcianki. Już nie mówię o sytuacjach, kiedy jest w ciąży i chce zjeść śledzie, a po śledziach na przykład lody truskawkowe. Ale to, jeżeli ktoś ma zachciankę, czyli taki nagły atak, musi zjeść coś słodkiego, to to jest idealne. Posmak tego, że to jest orientalne, ten cynamon fajnie się komponuje z tą słodyczą i czuć, że po prostu to nie jest jakieś standardowe, nie wiem, ciasto, makowiec, serniczek, który jecie u babci czy u cioci, tylko coś, co przyjechało do nas z innego kraju. I to jest ważne. Ręce popsikane, bo jest to potwornie klejące przez ten syrop glukozowy. Jest to chałwa sezamowa z pistacjami. 51% pasty z mielonych nasion sezamu, syrop glukozowo-fruktozowy, 5% pistacji, ekstrakt z mydlicy lekarskiej i aromat waniliowy. Brzmi nieźle. Może to w ogóle powinni sprzedawać w komplecie. No, tu sezam, tu sezam. Mogłoby się zgadzać. Twarde. W środku są normalnie duże ziarna pistacji. Bardzo słodkie. Ale nie rozumiem fenomenu chałwy. Nigdy go nie rozumiałem i dzisiejszy test to też potwierdził. Czy to traktujemy jako taką niesamowitą słodycz, czy my to traktujemy jako, nie wiem, dodatek do kawy, do herbaty? Nie wiem, mnie zupełnie to nie przekonuje. No, przepraszam wszystkich fanów chałwy. Niestety, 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 ląduję po złej stronie mocy. Migdałowy baton. Migdały. W zdecydowanie ciemniejszym kolorze niż tamten orzechowy. Pachnie znakomicie.
O kur... Tylko dla posiadaczy zębów porządnych. <laughs> One są prażone. Tu jest więcej tego syropu niż tam, przez to, że nasiona tych migdałów są większe i są większe przestrzenie pomiędzy nimi na wypełnienie tym syropem glukozowym i tym miodem. Ale dobre. Tu powinien być taki napis, jak na papierosach jest, że powodują raka i zabijają mi na alkoholu. To tu powinno być napisane. Powodują łamanie się słabych zębów. Idzie na dobrą stronę. No i ostatnie, moi drodzy, chipsy o smaku cacyków. Zobaczymy, czy lepsze niż gyrosowe. W smaku przypominające niebieskie lejsy fromage. Tak mi się wydaje. Jakość tych chipsów jest wysoka. Nie są tłuste, podobnie jak tamte. Lepsze od gyrosowych, zdecydowanie. Bardziej słone, bardziej idące w stronę tych cacyków, ale rodzaj tej przyprawy cacykowej dużo lepszy niż te orzeszki. I kawał paki, 200 gramów. Rzutem na taśmę. Cacyki wskakują na pozycję lidera, chipsy o smaku cacyków. Miejsce drugie. Ten oto baton orzechowy z dodatkiem syropu glukozowego i miodu. Miejsce trzecie. Paluszki. 7 do 1. Jedyny produkt, który dzisiaj mi nie podpasował, to ta chałwa z pistacjami. Nie rozumiem fenomenu chałwy. To jedyne, co mi smakowało w tym, to pistacje, ale nie ratują całości tego produktu. Jednym słowem 65 zł, a przez chwilę poczuliśmy się, jakbyśmy leżeli sobie na wyspie Mykonos albo na Lesbos, słynnej wyspie, na której tworzyła nasza znakomita pisarka, pani Pawlikowska-Jasnorzewska, pisząc swoje erotyki. Tytułów nie znam, ale jak sobie wpiszecie w Google, to na pewno wam wyskoczą. Zatem zabieram was już z powrotem do Polski, ale jak będziecie na Krecie czy na Mykonos, to po prostu wyślijcie nam ładne zdjęcie z Grecji, że zajadacie tamtejsze specjały i może któreś z tych produktów w tamtej miejscowej odmianie jeszcze bardziej wam posmakują. Napiszcie o tym w komentarzu. Jeżeli macie pomysły na kolejne ulane testy, zarówno mobilne, jak i tutaj w studiu, napiszcie również o tym w komentarzu. Smacznie was pozdrawiam. I jeszcze muszę sprawdzić, jak jest po grecku. Do widzenia.
Δύο σας.
Adiosas, czyli do widzenia. Kłaniamy się do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć i oczywiście nie zapomnijcie o lajkach, subach i kliknięciu w dzwonek, żeby nie przegapić żadnych z naszych produkcji. Trzymajcie się. Cześć.